Dzisiaj na warsztat bierzemy dwa eseje, które, powiem szczerze, kompletnie namieszały mi w głowie.
Mhm. Chodzi o teksty amerykańskiego filozofa i psychologa Williama Jamesa, Energię ludzi i Ewangelia Relaksu, które mają ponad sto lat.
Ponad sto lat, a czyta się je, jakby ktoś je napisał dosłownie wczoraj. O nas, o naszych problemach.
To jest niesamowite, jak bardzo są aktualne.
Chcemy dzisiaj zrozumieć, co James miał na myśli, mówiąc o tym ukrytym potencjale, o tym, że podobno każdy z nas go ma. Zastanowimy się, dlaczego e, większość czasu jedziemy na jakiejś rezerwie.
I jak, no właśnie, jak sięgnąć głębiej.
Dokładnie. Jak dobrać się do tych głębszych pokładów energii, które podobno gdzieś tam na nas czekają?
Tak, i co jest tutaj chyba kluczowe, to to, że James nie daje prostych recept. Żadnych takich, wiesz, lifehacków.
To nie jest poradnik.
Absolutnie nie. On schodzi znacznie głębiej, łączy naszą energię z emocjami i, co najważniejsze, z nawykami. A to wszystko prowadzi do, no, do fascynującego paradoksu.
Czyli...
Żeby być bardziej skutecznym, żeby mieć więcej energii, musimy nauczyć się odpuszczać. To brzmi jak sprzeczność, wiem, ale postaramy się dzisiaj pokazać, że to ma naprawdę głęboki sens.
Okej, to zacznijmy od czegoś, co chyba każdy zna z własnego doświadczenia. Od tego zjawiska drugiego oddechu.
Mhm.
Pamiętam to doskonale z biegania w liceum. Jest ten okropny moment, kiedy myślisz, że zaraz padniesz, że to już koniec, a potem nagle coś puszcza. I możesz biec dalej. James używa tego jako punktu wyjścia.
Tak, i to jest świetne pytanie, bo on właśnie łączy te dwie sfery. Dla niego ten drugi oddech był fizycznym dowodem na istnienie rezerwy psychologicznej.
Aha, to jest jego główna teza. Na co dzień żyjemy tak, jakbyśmy mieli tylko jeden bieg w samochodzie, a w rzeczywistości nasza skrzynia biegów ma ich znacznie więcej. On to widział warstwowo, warstwowo. Wyobraź sobie, że zmęczenie to tylko taka cienka warstwa kurzu. Większość z nas, czując ten kurz, po prostu się zatrzymuje, zawraca. A James mówi, przedrzyj się przez to.
No tak, bo pod tą pierwszą warstwą zmęczenia jest druga, znacznie głębsza warstwa energii. I co więcej, on nawet sugeruje, że mogą istnieć, no wiesz, trzeci i czwarty oddech?
Niesamowite, czyli kolejne pokłady mocy, dostępne dla tych, którzy się nie poddają przy pierwszym kryzysie.
Dokładnie.
To bardzo ciekawe, bo to by sugerowało, że ten nasz domyślny, niski poziom energii to jest po prostu mm, zły nawyk.
Właśnie.
Pamiętam, że on użył w tekście takiej bardzo trafnej analogii, chyba związanej z jedzeniem.
Tak.
Analogii do równowagi żywieniowej. Mówił, że organizm potrafi się przyzwyczaić do funkcjonowania na bardzo różnej ilości pożywienia. Można żyć na diecie obfitej i na bardzo, bardzo skromnej.
I tak samo jest z naszą wydajnością.
Dokładnie tak samo. Możemy się przyzwyczaić do funkcjonowania na y, zdumiewająco niskim poziomie pracy fizycznej, intelektualnej czy moralnej. I większość z nas z lenistwa albo po prostu z przyzwyczajenia wybiera ten najniższy, bezpieczny poziom.
Czyli my po prostu za mało od siebie wymagamy.
W pewnym sensie tak. Ale co jest tu jeszcze ciekawsze, James od razu robi pewne rozróżnienie. Nie chodzi mu tylko o ilość energii, o taką brutalną siłę, wiesz, jak przy podnoszeniu ciężarów.
A o co?
On wprowadza pojęcie jakości energii. Twierdzi, że praca wewnętrzna, myślenie, podejmowanie decyzji, zmaganie się z własnymi emocjami jest na wyższym poziomie jakościowym i wymaga o wiele, wiele więcej mocy niż proste czynności fizyczne.
Rozumiem.
Więc z tej perspektywy świadome zrelaksowanie się, takie powiedzenie sobie uspokój się w chwili gigantycznego stresu, to czasami jest osiągnięcie wymagające, no, tytanicznej siły wewnętrznej.
No dobrze. To skoro mamy te wszystkie rezerwy, to co musi się stać, żebyśmy w ogóle zaczęli z nich korzystać? Przecież nie możemy ciągle biegać do utraty tchu, żeby znaleźć ten drugi oddech w życiu.
Jasne.
Co według Jamesa jest tym kluczem? Tym wyzwalaczem?
On wskazuje na kilka takich, powiedzmy, spustów. Pierwszy jest najbardziej dramatyczny. Ekstremalne sytuacje, poczucie absolutnej konieczności, kiedy jesteśmy pod ścianą. Dokładnie. Kiedy stajemy w obliczu zagrożenia życia, nagle okazuje się, że jesteśmy zdolni do rzeczy, o które nigdy byśmy siebie nie podejrzewali.
I tu w tekście pojawiają się naprawdę niesamowite historyczne przykłady. Chociażby ta historia górnika Nemy, który przeżył katastrofę w kopalni Courrières na początku dwudziestego wieku.
Mhm, niesamowita historia.
Facet przez dwadzieścia dni, w totalnych ciemnościach, bez jedzenia, dowodził grupą trzynastu ocalałych. Utrzymywał dyscyplinę, dawał im nadzieję.
I na koniec wyprowadził ich na powierzchnię.
To jest po prostu niewyobrażalne.
To idealnie pokazuje, jak organizm potrafi się przełączyć na zupełnie inny tryb. To nie jest tylko chwilowy strzał adrenaliny. W takich warunkach uruchamiają się głębokie, adaptacyjne procesy, które pozwalają na długotrwały, nadludzki wysiłek.
Jak ten pułkownik z oblężenia Delhi.
Tak, Baird Smith. Ten człowiek był fizycznym wrakiem szkorbut, rany, ciągła biegunka, a jednak napędzany poczuciem odpowiedzialności funkcjonował na najwyższych obrotach. Żył praktycznie na brandy i opium.
I co się stało, jak presja zniknęła?
Kompletnie się załamał. W momencie, gdy miasto zostało zdobyte, jego ciało po prostu odmówiło posłuszeństwa.
To dowód, że nasza fizjologia potrafi się zgiąć do granic możliwości, gdy stawka jest odpowiednio wysoka.
Okej, ale na szczęście większość z nas nie musi przeżywać katastrof górniczych.
Ha, na szczęście.
Więc James mówi też o czymś bardziej dostępnym, o sile idei. Nazywa je, o ile pamiętam, czynnikami dynamogenicznymi.
Tak, to bardzo ważne pojęcie. Chodzi o to, że abstrakcyjne idee, słowa mogą działać jak chemiczny stymulant. Słowa takie jak ojczyzna, nauka, wolność potrafiły zmobilizować całe pokolenia do niewyobrażalnych poświęceń.
Ale to działa też na takim bardziej osobistym poziomie.
Oczywiście. Złożona komuś obietnica, przysięga, albo nawet, jak w przykładzie księcia Pückler-Muskau, słowo honoru dane samemu sobie.
A tak, to było świetne.
Ten człowiek, żeby zmusić się do napisania listu czy wykonania trudnego zadania, dawał sobie słowo honoru. I sam fakt wypowiedzenia tej formuły wyzwalał w nim energię do działania, bo czuł, że nie może złamać słowa danego samemu sobie.
To jest fascynujące. Zastanawiam się, co jest dzisiejszym odpowiednikiem ojczyzny czy nauki. Może dla kogoś to jest walka ze zmianami klimatu.
A dla kogoś innego zbudowanie startupu, który zmieni świat.
Dokładnie.
Myślę, że to doskonałe porównanie. To jest ten sam mechanizm. James analizował też popularne w jego czasach ruchy samorozwojowe, jak Nowa Myśl, które opierały się na czymś, co nazywał sugestią mocy.
Czyli?
Chodziło o świadome zastępowanie tej narracji o własnej słabości „nie dam rady, to za trudne” narracją o sile i potencjale. Przytacza poruszający przykład swojej przyjaciółki chorej na raka.
Pamiętam. Lekarze nie dawali jej szans.
A ona, dzięki sile swoich przekonań i skupieniu na pomaganiu innym, prowadziła aktywne, radosne życie na długo po tym, jak medycyna spisała ją na straty.
I czasem nie potrzeba do tego całej filozofii życiowej. Wystarczy jeden potężny akt woli. Ta anegdota o człowieku, który postanowił się upić.
Genialna w swojej prostocie.
Przyniósł do domu butelkę whisky, już miał ją otwierać, kiedy coś w nim pękło. Wybiegł do ogrodu i z całej siły rozbił butelkę o ziemię.
I ten jeden symboliczny gest dał mu takie poczucie kontroli i siły.
Że przez kolejne dwa miesiące nie czuł najmniejszej pokusy, by sięgnąć po alkohol.
Dokładnie. Jeden akt przełamał wieloletni nawyk. To pokazuje, że dostęp do tych rezerw nie zawsze wymaga długiego procesu. Czasem wystarczy jeden zdecydowany krok.
Skoro wiemy, że mamy dostęp do tak potężnych rezerw i znamy nawet kilka sposobów, by je uwolnić, to nasuwa się fundamentalne pytanie.
Mhm.
Dlaczego na co dzień czujemy się tak często wyczerpani? Co nas blokuje? I to, jak rozumiem, jest sednem tego drugiego eseju, Ewangelii Relaksu.
Właśnie.
James diagnozuje główną przeszkodę jako wszechobecne, niepotrzebne napięcie. Nazywa je z przekąsem amerykańską nerwozością.
I przytacza tę anegdotę o szkockim lekarzu. Tak, o doktorze Cloustonee, który po wizycie w Stanach był w szoku i powiedział: Wy, Amerykanie, nosicie na twarzach zbyt wiele ekspresji. Żyjecie jak armia, która od razu rzuciła do walki wszystkie swoje rezerwy, nie zostawiając nic na później.
Hmm, to brzmi niesamowicie znajomo. Ten ideał zabutelkowanej błyskawicy, jak to nazywa James. Człowieka, który jest ciągle w gotowości, wibruje nerwową energią.
Dzisiaj nazwalibyśmy to chyba kulturą hustle.
Albo taką performatywną zajętością.
Absolutnie. I co ciekawe, James odrzuca tezę, że to wina klimatu czy tempa życia. Uważa, że to przede wszystkim zły nawyk społeczny, wynikający z naśladowania złych wzorców.
Mówi wprost, że to kwestia złego gustu. Dokładnie. Złego gustu, a nie konieczności. I że ten ideał człowieka błyskawicy jest w rzeczywistości oznaką słabości i złej koordynacji, a nie siły. To czyste marnotrawstwo energii, a nie jej efektywne wykorzystanie.
I tu dochodzimy do koncepcji, która naprawdę wywraca myślenie do góry nogami. Do teorii emocji Jamesa Langego.
O tak.
Boję się, więc uciekam. Jestem smutna, więc płaczę. A James mówi, że jest dokładnie na odwrót.
Dokładnie na odwrót. Według niego najpierw nasze ciało reaguje. Serce wali, oddech przyspiesza, zaczynamy biec. A dopiero potem nasz umysł interpretuje te sygnały z ciała jako emocje strachu.
Czyli czujemy smutek, ponieważ płaczemy.
Właśnie. Czujemy złość, ponieważ zaciskamy pięści i napinamy mięśnie szczęki. Emocja jest wtórna wobec reakcji cielesnej. To brzmi absurdalnie, ale jak się nad tym zastanowić, ile razy zdarzyło mi się mówić sobie uspokój się, jednocześnie chodząc w kółko po pokoju i wymachując rękami.
No właśnie. Moje ciało kompletnie ignorowało polecenia głowy.
Dokładnie o to chodzi. I to ma fundamentalne praktyczne implikacje. Skoro nie możemy bezpośrednio kontrolować uczuć, nikt nie może sobie po prostu rozkazać bądź szczęśliwy, to możemy kontrolować nasze działania, które są pod naszą świadomą kontrolą.
I postawę ciała.
A regulując działanie, pośrednio regulujemy uczucie. Chcesz poczuć się pogodniej. Działaj pogodnie. Usiądź prosto, rozluźnij ramiona, uśmiechnij się.
To jest według Jamesa ta suwerenna droga do zmiany.
Tak, napięte mięśnie fizycznie podtrzymują stan niepokoju. Zrelaksowane ciało utrudnia umysłowi dostęp do zmartwień.
Czyli całe to nasze spinanie się, pośpiech i zamartwianie wcale nie sprawiają, że jesteśmy bardziej produktywni? <laughs> Wręcz przeciwnie.
To jak jazda samochodem z zaciągniętym hamulcem ręcznym.
James pisał o tych amerykańskich załamaniach nerwowych, które według niego nie wynikały z nadmiaru pracy, ale ze sposobu jej wykonywania.
Hmm. Z tego wewnętrznego tarcia.
I tu te dwie idee z obu esejów pięknie się splatają.
Tak, to jest idealne połączenie. Z jednej strony, by sięgnąć po rezerwy, potrzebujemy determinacji i siły woli. Ale z drugiej, by efektywnie funkcjonować na co dzień, potrzebujemy relaksu i odpuszczenia.
To jest ten paradoks.
Dokładnie. James zauważa, że silne emocje dotyczące nas samych, lęk przed porażką, duma, nadmierna ambicja, to ciągłe zadawanie sobie pytania, jak mi idzie, to wszystko blokuje swobodny przepływ myśli i energii.
To prawda. Podaję świetne przykłady. Student, który za bardzo spina się na egzaminie, bo myśli o konsekwencjach.
Mm, o ocenie.
Mhm. Często wypada gorzej niż ten, któremu paradoksalnie mniej zależy i po prostu skupia się na zadaniu.
Albo rozmowa towarzyska. Jest męcząca, gdy ludzie ważą każde słowo.
A staje się ożywcza, gdy, jak to pięknie ujął, zdejmują hamulce z serc i pozwalają myślom płynąć swobodnie. Jego rada dla nauczycieli i studentów jest ponadczasowa. Mówi tak. Przygotuj się do tematu najlepiej jak potrafisz. Opanuj materiał do perfekcji. A potem w momencie działania na egzaminie, podczas prezentacji, całkowicie zaufaj spontaniczności i odrzuć troskę o wynik.
Dokładnie. Mówi, że trzeba odblokować maszynerię intelektualną. Zbytnia troska o to, jak wypadniemy, blokuje dostęp do wiedzy, którą przecież mamy w głowie.
I to prowadzi nas do tej ostatniej przepięknej anegdoty, którą James kończy esej. Do historii brata Wawrzyńca.
Mhm.
To był karmelita z siedemnastego wieku, który sam siebie opisywał jako bardzo niezdarnego człowieka. Bał się, że nie podoła swoim obowiązkom, na przykład kiedy wysłano go po zapas wina dla klasztoru.
Jego metoda była prosta, ale genialna.
Absolutnie. Przed każdym zadaniem oddawał całą odpowiedzialność Bogu, mówiąc sobie, to jego sprawa, nie moja, ja jestem tylko narzędziem. I potem po prostu wykonywał swoją pracę, z miłością, z uwagą.
Ale bez lęku o ostateczny rezultat.
W ten sposób pozbywał się paraliżującego napięcia. I co się okazało?
Osiągnął spokój, radość i...
I zadziwiającą skuteczność we wszystkim, co robił. To jest właśnie kwintesencja tej Ewangelii relaksu.
Spróbujmy to wszystko zebrać. Z jednej strony William James mówi nam, że nosimy w sobie niewykorzystane oceany energii.
Mhm.
Możemy je uwolnić przez determinację w kryzysie, siłę wielkich idei albo jeden potężny akt woli. Jednak z drugiej strony kluczem do codziennej, zrównoważonej efektywności, po prostu dobrego samopoczucia jest ta paradoksalna Ewangelia relaksu.
Ta nauka odpuszczania.
Tak, nauka odpuszczania niepotrzebnego napięcia, rezygnacji z nadmiernej kontroli i działania ze spokojem.
Z zaufaniem do samego procesu. To rewolucyjne przekonanie, że zmiana zewnętrznego zachowania,
Wyprostowanie pleców, spokojny oddech.
pogodny wyraz twarzy, to może prowadzić do głębokiej i trwałej zmiany naszego wewnętrznego stanu.
Na koniec zostawiamy słuchaczy z myślą do samodzielnego rozważenia. James pisał o ideale zabutelkowanej błyskawicy jako o szkodliwym nawyku społecznym ponad sto lat temu.
Mhm.
Gdyby zobaczył dzisiejszą kulturę haslu, ciągłego bycia online, presji na produktywność w mediach społecznościowych i tego kultu przepracowania, jak zdiagnozowałby nasze współczesne napięcia i jakie formy relaksu uznałby za najskuteczniejsze antydotum na choroby naszej epoki?